Jakie masz marzenia?
Że parę rzeczy jest.
On już spełnił swoje marzenia.
A jakie to było twoje marzenie?
Mieć takie życie, jakie ma.
Hmm.
No wiesz, jak wypijesz za dużo, to potem chodzisz i mówisz, Jezu. Stary, ja zawsze chciałem żyć takim życiem, jakim żyję.
Oj. Pamiętam czas. Ej, weź mnie ktoś to?
No tak było.
I to?
Aha.
Było, było.
Tak, to też Mirki, no. To... Ale tak zrobiłem.
No ale można to wywnioskować z twojej tutaj konkluzji.
No tak, no jesteś leszczem, no i tyle, nie?
No dobra, jesteś leszczem i co pierwszy raz ci ktoś tak powiedział, na pewno nie, więc już skończ drążyć temat.
Sadkę widzowie.
<laughs> Dobrze, Tyron, bo już nie wiedziałem, co mu powiedzieć, no.
Jest mi przykro.
Mówisz mu wprost, nie rozumiem, mówisz w przenośni, nie rozumiem, no.
Czyli...
Prowadzę.
Ja pierdzielę, co za wykręt.
Jak ty mogłeś nie, nie wiedzieć, że ty prowadzisz?
Szybki jesteś.
Ja to było nierealne, stary.
Wysiadaj.
Ja nie wiem, jak to się stało. <laughs> Ja podtrzymałem.
No to klikałeś W S D. Nie wierzę.
Ja, ja, nie no, trzymałem tylko pół.
Typy jadą.
Lecą, lecą.
Siedem mniej. Musi mnie dobić, bo on umrze.
Dostałem fraga.
sześćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt dwa.
Nice.
Nice, G G.
Super.
Let's go!
Nie no, dobra panowie.
Nice!
Jest zajebiście dobrze.
Kurde, ja miałem dziesięć, Jacob dziewięć, dziewiętnaście, siedem, dwadzieścia sześć. dwadzieścia sześć fragów w sumie, fajnie.
Dobra, i to jest comeback i teraz wracamy do naszych normalnych punktów.
Isa!
Ile mamy punktów overall, bo mi się to dalej nie pokazuje.
sześćdziesiąt sześć.
sześćdziesiąt sześć. Zaraz przyjdę.
sześćdziesiąt sześć. No jak przeżyć?
Przeżyjesz.
Jacob, nie, Jacob ma lipa.
Ufam ci. O, no, moja wina.
No!
Tak?
Nice. No i było, co ja zrobiłem?
Po co ty tak zrobisz?
Bierz ten, u-, uciekaj, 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 stary.
Jestem taki głupi. Nie wiem, bo wyciągnąłem kilowy, jak on się zedytował. To, to już ze starości, wiesz?
Spoko, spoko. Uciekam!
Zaczął mnie zostawiać, jak miałem dwa H P, bo Jacoba chciał zabić idola.
Czosnek dwieście trzy! Nie no, czosnek dwieście trzy mnie dojechał.
O, jeszcze kolejni, zajebiście, ja sobie szklankę na bani rozbijam. Dobra.
No i po co ja was podno... <laughs>
To nie było, nie byłoby szans.
Patrz, na streamie patrzy. Czuzek. On robi.
O kurde. No dobra.
Giovanni Giorgio? No nie, no czemu ja klikam escape, to mi się czarny ekran robi?
Ej, to wyparowało. No cap. Elix, you see? My game. What the fuck is that? Bro. It's not there.
Co się dzieje?
You see?
W ogóle ile idzie
Ta gra działa przynajmniej.
Yeah, fucking Kami split.
teraz w Fortnite?
Tfu.
Uuuu, okej.
No i przyniosłeś klątwę na nas, coś ty zrobił.
<laughs>